O Matko Święta, która już ta godzina jest? Och, niech to szlag, już prawie czwarta. Jezus Maria. Ech. Moja żona jeszcze śpi, to nie będę jej tak budzić. Właściwie to.
Miner, co ty robisz?
Ech, za wcześnie się obudziłem. Ech. Teraz.
O, znowu nie możesz spać.
Nie. Po prostu powiedziałem, która godzina, nagle prawie czwarta. Nie wiem co robić.
Nie.
Teraz sobie obserwuję przez balkon przechodzenie słońca na dzień, wiesz?
No.
Piękny widok, prawda? Fajna baza.
Gdyby nie ta góra, która zasłania. <laughs>
Ja myślę, że na kolejnych piętrach kiedyś będą zbudowane, to teraz zobaczymy. Na razie nie teraz.
No.
No to jest przy kompach.
Ale i tak jest ładnie.
No właśnie. Wracaj do domu, wracaj. Dostałem wiadomość od Cufiego.
Tak? Jaką?
Wyjechałem na 3 dni, wrócę za 3 dni, tak jak napisałem, to 3 dni. Co to dobrze.
Okej. No, nie będzie już nam palił telefonu.
No właśnie. Ma dużo zapasowych po prostu.
No, nie szkodzi. Poradzę sobie bez telefonu.
Prawda. A jeżeli będziesz mnie potrzebowała?
Mi pożyczysz. Na razie i tak nigdzie nie wychodzę.
Dobra. O, wiadomość od Lakiego. Przyjedźcie na piętro drugie, bo mam swój pokój. To ona ma swój pokój. Chodźmy sprawdzić.
Kiedy go zrobiła?
Nie wiem po prostu. Chyba ty byliśmy wtedy w jaskini i wtedy robiła te eksperymenty. Drugi.
To może, ale w międzyczasie by jeszcze ten zdążyła pokój zrobić?
O. No.
Hmm.
Ciekawe, które. O, tutaj jest tabliczka. Ty, ona tutaj jest.
No.
Czekaj, ja zapukam.
O!
Puk, puk!
Proszę.
Hejo!
Siema Laki. Ty masz swój pokój już?
Ja.
Wow, ej!
No.
Fajny.
Wszystko na biało jest.
Klimatycznie.
Ja.
No, w moim stylu.
A tak w ogóle to...
No, w sumie fakt.
I co? Jak tam porabiasz w tej jaskini? Jakie mikstury porobiłaś?
A właśnie miałam do tego przejść.
O.
Mam miksturę na siłę, na odporność na ogień, na wyższy skok, potkę szczęścia, potkę speeda na szybkość, oddychanie pod wodą i widzenie w ciemności.
Hmm? O, to spoko, bo...
Już ty tam całą noc siedziała?
No, a jak nie miałam w sumie wyboru.
To kompletnie długo. Po prostu.
No. Weź się odpocznij sobie czy coś.
No, mogłabym zamieszkać. No, przydałoby się. W sumie bardzo wciągnęła mnie ta chemia.
Wow. <chuckles> No to nieźle.
No, to... Nie wiem, co powiedzieć. A tak w ogóle to masz mój telefon, bo gad ma ciągle zapasowy. Masz mój zapasowy?
Możliwe, że go tam zostawiłam.
Niech to szlak! Bo chciałbym dać mój zapasowy.
<clears throat> No cóż.
Zdarza się jakoś.
A to musicie tam po niego wrócić.
Ech, trudno.
Ech, nie będziemy tam.
Wrócimy tam innym razem.
No.
Masz piękny widok w ogóle.
Ja, tutaj jest mleczyk.
A tam
No.
w sumie ciekawy.
<chuckles>
O, widok jak widok.
No, widzę tam dach na stacji benzynowej. I pewnie tam, gdzie jest ten stary dom.
No. Mm.
Tutaj jeszcze nie jest jeszcze tutaj przygotowany ten pokój. Nie wiem, czy im będzie.
Właśnie, a tam ktoś będzie mieszkał w ogóle? Chyba nie.
No chyba nie, po prostu. Jak na razie jest zupełnie pusto. Zbyszek tyje. Szymek poszedł z Jukiem na 3 dni i potem to wrócą chyba. Nareszcie będziemy sami. Co to jest? Zakaz wstępu dla TopMinera Zbyszka.
Przynajmniej będzie spokojnie.
Co?
Przynajmniej będzie cicho.
No, dokładnie. Ej, pomożesz mi zniszczyć te tabliczki, bo gad mnie denerwują.
A wiesz co? Zbyszek mi mówił, że mają tu zostać, więc wolę z nim nie wszczynać jakiejś bójki. Poza tym to jego pokój. Po co byś miał tam w ogóle wchodzić?
No, to ja chcę sprawdzić, jak on tutaj ma.
Tak samo jak zawsze chyba. Nic się za bardzo nie zmieniło.
Tylko nie wiem, po co mam tu takie łóżka. On nie jest tutaj królem.
Nie trzeba być królem, żeby mieć łóżko z tym baldachimem.
Z tym. Dobra, chodź.
O.
Uciekajmy, żeby akurat się nie dowiedział.
Hej, Lucky, idziesz z nami?
A gdzie idziecie?
Szczerze mówiąc, nie wiem. Chyba połazić po prostu.
W sumie nie wiem, czy nie mamy zakazu wychodzenia z...
A, racja.
Ja go ignoruję. On wyjechał na 3 dni gdzieś z Zbyszkiem i pewnie tutaj wrócą za 3 dni. On się nie dowie.
No czy to tak dobrze? No dobra, ale czy to tak dobrze ignorować? W końcu on chce tylko nasze bezpieczeństwo.
No w sumie
Chcę ci przypomnieć, że jak on wtedy mnie walnął, to jestem akurat niezniszczalny. Gdybym poczuł dużo ciosów, to też byłby niezniszczalny. Rozumiecie?
Dobrze, może ty, ale my z Lucky nie. A w końcu sam Yuki, ty potwierdziłeś, jesteśmy najbardziej zagrożeni.
No tak było w mojej wizji. Co się ze mną dzieje?
Miner? Ej. Ej, wszystko w porządku?
Co się stało? Co się ze mną dzieje?
Wszystko dobrze?
Nie no, dobrze, dobrze. Dostałem znowu jakąś wizję. Znowu.
Co tym razem?
Szymix też miał zielone oczy z opętanym przez Emeralda. Czyli on też jest zagrożeniem, tak jak wy, obydwójka.
coś mnie ominęło.
To się robi coraz bardziej skomplikowane. W skrócie? Miner dostaje jakieś wizje, które pokazują to, że my zostaliśmy opętani jakimś dziwnym kryształem, który podobno który jest w broni Yukiego, który jak się je połączy razem, może zniszczyć cały świat.
Nie, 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 to nie ta broni. To był sam Emerald.
O, dobra, trochę mi się pogmatwało. Ja już sama się w sumie zgubiłam.
No no wiesz, ja nie w temacie od jakiegoś czasu.
Spokojnie. Nadrobisz.
No chyba.
Ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Ja nie mogę stać się jakimś wilkołakiem. Ten moment. Co się ze mną dzieje znowu? No stuknij się w głowę, ty jak...
Miner?
O matko święta. Dostałem wizję, że akurat miałem uszy na głowie i ogon na tyłku.
Spokój się.
Nie wiem po co.
Uj. Nie chcę ci mówić, ale nie do twarzy by ci było.
No właśnie. Na razie jestem niższy najbardziej przystojny. Bo mam... Nie wiem, czy mam to mówić. Muszę wam to akurat powiedzieć, jak tu nie mam chłopaków. Ja mam 3 braci.
To? Myślałam, że jesteś jedynakiem.
Nie no, ja mam 3 braci.
U, sporo.
Którzy wyglądają tak samo jak ja, tylko mają inną chustę i inne oczy.
Serio? Czyli jeszcze bliźniaków. O, nie no, świetnie.
Nie no.
To jak ty ich rozróżnisz? Będziesz miała ciężko.
Nie wiem.
Nie, ja mam brata mojego taty. Mam brata Lucky Luka. On jest szybszy od własnego cienia.
Cała twoja rodzina ma jakieś dziwne moce?
Nie no, ja mogę zrobić coś takiego. Tylko że po prostu akurat, no, mój rewolwer długo się będzie się pojawiał w moich ręce. A jak chcę zastrzelić akurat, na przykład moją parówą, to raz to będzie inaczej.
Okej.
Ja mam akurat, no mój
Dobra.
Ja wiem.
tata, ja mam już akurat z 15 lat, a w tym roku kończę 16 lat.
Ja wyszłam za ciebie za mąż? Jesteś za młody?
Co ja mówię? To było z kilka lat temu. Co ja mówię?
Właśnie zauważyłam.
Już przez tę wizję musiałeś.
Chyba ci się lata. Ej, bez kitu chyba, wiesz co, Miner, ty nie masz gorączki? Bo ci się już lata mylą.
Nie no, jestem zdrowy. Dobrze się czuję.
Na pewno, bo przed chwilą wariowałeś.
A więc... No wariowałem.
Weź odpocznij. Mówię ci to, cię kocham. Musisz odpocząć.
Chyba masz rację. Nie wiem, co się akurat ze mną jeszcze będzie ze mną działo po prostu.
My pójdziemy z Lucky, zrobimy ci herbatkę ziołową. A ty idź do łóżka i czekaj na nas.
No.
Dobra, ile wam to akurat zajmie, bo akurat na dole nie ma kucharza.
Coś tam wymyślimy. Będziemy dosłownie za chwilę.
Dobra. Święta, ale się słabo się czuję. Jezus Maria. O Matko Święta, co się ze mną dzieje? No, przy okazji się nie przywitałem, bo jakiś czas nie witałem. Siema, siema, jestem TopMiner, witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Prawdziwa Historia z witajmy w Radzie. Jak widzicie, słabo się akurat czuję, bo akurat dostaję jakieś wizje, jakieś dziwne sny. Więc zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, więc zasubskrybujcie ten kanał, żeby być po więcej subów, na przykład do 1000 lub do 300. Ja nie wiem po prostu, więc musicie dać jakiś duży próg. Dobicie 5, 8 łapek, to będzie kolejny odcinek, więc nie wiem, co mam akurat ze sobą zrobić. Okropnie się akurat czuję. Napiszcie komentarz, TopMiner, bądź zdrowy, to przyjmę wam serce. To będzie akurat kolejny, będzie brał udział w losowaniu. O.
Jesteśmy.
No spoko.
Proszę, masz herbatkę. Poczujesz się lepiej.
A, gorąca wodą popiję trochę.
No oczywiście, że mówiłam. Przecież herbata musi być gorąca.
To się nie zaparzy.
Jakoś muszę sobie jakoś poradzić.
No, to prawda.
Zapomniałem powiedzieć, że ja już się przywitałem z moimi widzami. Przywitajcie odcinek.
Siema!
Jo.
Jak widzicie, Lucky i Amorka są akurat ciągle ze mną. Akurat to Amorka to moja żona, a Lucky to moja przyjaciółka.
Dzięki. <laughs>
Jako to są takie jak koleżanki, które się akurat poznają się w szkole. Co ja mówię? Jak widzicie, dostaję akurat na maksa dziwne efekty, więc nie wiem, co ja mam ze sobą zrobić. Napiszcie komentarz, to Miner wyzdrowie i to przyjmę wam serce, to ten komentarz będzie brał udział w losowaniu. Widzowie Luferka, jak wy to słyszycie, pomóżcie mi, żeby akurat mi wszystko przeszło, bo akurat no Yuki i Sitek pojechali na 3 dni gdzieś i potem wrócą, a Sitek wrócił do mojego miasta i jeszcze akurat nie wrócił i na takie. Zasubskrybujcie Amorkę i Lucky, żeby akurat dobili po więcej subów.
Dokładnie.
No.
Jakby coś, to dołączajcie na mojego Discorda i zapraszam na teamspeak.luferka.pl, bo tam akurat nie będzie mnie, ale akurat możecie tam rozmawiać z ekipą Lufi Cufi Pro. Są trzy playlisty, czyli tej serii, drugiej serii survivalowej, czyli serwis Minecrafta i animacje Lufi Cufi Pro, więc zapraszam do oglądania, A więc dziewczyny, co teraz będziemy robić?
Dobre pytanie.
No może pytanie, jak się czujesz? Czy ta herbata coś pomogła?
O, no.
Nie wiem, po prostu ja ciągle ją mam.
W sumie wykorzystaliśmy umiejętności Laki, bo dowiedziała się trochę o ziołach w tym, tamtym, tamtym i coś zrobiliśmy ziołową herbatę.
Tak.
Tak.
Moja babcia też robiła takie coś.
Lubię.
Gdy miałem 16 lat, a teraz mam już 21. Czy jakoś inne lata. Ja nie wiem po prostu. Ech.
Te wizje do niego źle robią.
Nie mogę, tam się do ścianku. Co to robi ta zbroja?
A ja ją chyba tam schowałam, jak Yuki mi ją dał.
Nie możesz dać okad gdzie indziej.
A dałam tu, bo nie wiedziałam, gdzie ją dać.
A tutaj jest do szafy.
Okej.
Ech. Ja nie wiem, co zrobić z tym TNT, bo akurat Bocek się ustanie się od TNT.
O, trzeba je schować. To na pewno.
Bardzo ukryć.
Aha.
Tylko szkoda, że akurat nie znam kodu do Yukiego szafki po prostu. Mam taką.
Jest jakaś mikstura niewidzialności, żeby rzucić na TNT?
Nie da się! Itemy nie można zniknąć, tylko ludzie mogą znikać.
No, dobrze powiedziane.
A przydałoby się coś takiego.
Mm.
Macie jakieś bloki? Żebym to zakrył?
Nie.
Jestem tutaj.
<clears throat>
Chodź. Ja mam tylko jabłka.
No tylko...
A ja mam w sumie płytki i redstone.
Jabłka tylko.
No.
Ja nie chcę okazniejsze drzewa, ale muszę jedną skonsinkować po prostu. Jedna wystarczy. Albo tą drugą kartę pod spodem. Żeby nie było podejrzanie, jeszcze tą płotkę muszę poprawić. To tu. Tu. Dobra. Tylko że najgorsze jest to, że po prostu nie wiem, jak ma tam wejść. Zmniejszę to. Spokojnie, Miner, jestem niezniszczalny. Jestem zupełnie niezniszczalny. Dobra, udało mi się. Dobra, zamurowałem. Jest trochę lepiej czy jak? Bo ja nie wiem.
No. Zawsze lepsze to niż nic.
No, tylko że najgorsze, że nie ma...
Trochę się tam wyróżnia.
No. Śniegiem by było bardziej chyba.
No, to by tego nie zauważył, ale nie ma nic w przydatku do tego. Dobra, odsuń się, kochanie, bo będę skakał.
Okej, już. O.
O, to doskoczyłem.
No.
Jaki parkurowiec.
Oczywiście. Bez kitu. Jeszcze by mi nogę złamał.
No właśnie, to jest akurat największy problem po prostu. Już godzina O fuck. Idziemy spać.
A, jestem za.
Dziękuję.
Dobranoc.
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 To już siódmy dzień. Dobra, to dobranoc, panie. Ech.
Dobranoc.
Again.